Kolejna ważna rzecz, która się wydarzyła w czasach panowania Zygmunta III Wazy, to Unia Brzeska. Ziemie wschodnie należące do Litwy i należące do Rzeczpospolitej były zdominowane przez wyznawców prawosławia. I teraz w 1589 roku wydarzyła się rzecz niesłychanie ważna dla prawosławnych, niesłychanie groźna dla Rzeczpospolitej. Mianowicie utworzono w Moskwie odrębny patriarchat Kościoła Prawosławnego, niezależny od Konstantynopola. Jak pisał historyk Jerzy Łojek, tradycja Kościoła Prawosławnego, zawsze podporządkowująca jego episkopaty działaniom politycznym władz świeckich, czyniła z tej sytuacji nieuchronnym uzależnienie Kościoła schizmatyckiego na wschodnich ziemiach Rzeczpospolitej od władzy carów Moskwy. Czyli oto moskiewscy patriarchowie roszczą sobie pretensje do zwierzchnictwa nad polskimi prawosławnymi. Rodzi to również konsekwencje polityczne. Sami prawosławni zrozumieli zagrożenie. Jak pisał Jerzy Łojek, wyjścia z tej sytuacji były dwa. Utworzenie patriarchatu w Kijowie, co jak stwierdza Jerzy Łojek było nierealne, albo Unia z Kościołem katolickim. Powrót do Unii Florenckiej, bo taka unia była już zawarta w wieku XV. I teraz część dostojników prawosławnych na czele z władyką łódzkim Cyrylem Terleckim i władyką włodzimierskim Hipacym Pociejem wychodzi z taką inicjatywą. Przedkłada Zygmuntowi III Wazie projekt Unii. Król zatwierdził ten projekt w 1595 roku. Projekt został zaakceptowany przez papieża i ostatecznie znalazł ramy prawne w zatwierdzonej w 1596 roku Unii w Brześciu nad Bugiem. Na mocy Unii Brzeskiej miało dojść do Unii prawosławnych z katolikami. Prawosławni uznali papieża, ale zyskiwali odrębną strukturę administracyjną. Mieli mieć własne parafie, własnych biskupów, własne diecezje. Całkowicie niezależną strukturę od struktury Kościoła rzymskokatolickiego. Zachowywali własną liturgię wschodnią w kościele grekokatolickim, bo tak nazywamy ten kościół, który powstał na mocy Unii Brzeskiej. Nie obowiązywał również celibat. Duchowni grekokatolicy mogli i mogą się żenić. Unia Brzeska przewidywała również, że biskupi grekokatolicy zasiądą w polskim Senacie, do tego nigdy nie doszło. Intencje twórców Unii Brzeskiej były dość oczywiste. Zjednoczyć chrześcijan, oderwać prawosławnych od potencjalnych wpływów moskiewskich, ale nie wszyscy prawosławni się Unii podporządkowali. Unię poparła większość biskupów i zwykłych duchownych świeckich. Przeciwko Unii wystąpiły bractwa cerkiewne, zakony, większość mieszczaństwa, dwóch biskupów i bardzo wpływowy na tych ziemiach książę Konstanty Ostrogski. Unia Brzeska miała doprowadzić do zjednoczenia chrześcijan, doprowadziła do głębokich podziałów i konfliktów na ziemiach wschodnich między unitami, tak zwanymi dyzunitami. Państwo polskie początkowo nie uznawało tych dyzunitów. Ta niechęć dyzunitów do unitów doprowadzała czasami do sytuacji dramatycznych, do takich wydarzeń jak zamordowanie arcybiskupa połockiego Jozafata Kuncewicza w 1623 roku. Zresztą zdaniem wielu historyków Kościoła to męczeństwo Kuncewicza walnie przyczyniło się do wzrostu popularności unitów na ziemiach wschodnich, zaszkodziło samym dyzunitom. Po stronie dyzunitów opowiedzieli się również kozacy i te powstania kozackie, które wybuchały na Ukrainie, nabierały też w jakiejś mierze aspektu religijnego. Prawosławni przeciwko katolikom i przeciwko unitom. Te konflikty, które w XVII wieku były bardzo silne na ziemiach wschodnich ówczesnej Rzeczpospolitej, spowodowały, że Unia Brzeska dzisiaj wśród historyków ma wielu przeciwników. Wiele osób ocenia Unię Brzeską negatywnie. Ale nie wszyscy. Jerzy Łojek ocenia Unię Brzeską pozytywnie. Unia Brzeska odegrała paradoksalnie olbrzymią rolę w życiu narodowym Ukrainy. Ten kościół unicki, tak zwalczany początkowo przez kozaków, stał się z czasem kościołem narodowym właśnie Ukraińców. To, że Ukraińcy ukształtowali się jako odrębny naród, było zasługą kościoła unickiego, który stał się w wieku XIX, ale również jeszcze w Polsce międzywojennej, takim bastionem tożsamości narodowej ukraińskiej, taką ostoją życia narodowego ukraińskiego. Kościół unicki od swego powstania do dzisiaj jest znienawidzony przez patriarchat moskiewski. Unię Brzeską siłą likwidowała Rosja carska. Symbolem tej przemocy w stosunku do wyznawców Kościoła unickiego są męczennicy z Pratulina, którzy oddali życie, broniąc swojej cerkwi przed zajęciem jej przez prawosławnych. Cerkiew unicką likwidował Józef Stalin na ziemiach odebranych Rzeczpospolitej. To wreszcie kwestia unitów jest przyczyną, że od czasu upadku komunizmu żaden papież, Jan Paweł II, Benedykt XVI, Franciszek I, nie odwiedził z wizytą Moskwy. To jest ta kwestia, która powoduje, że dialog między rosyjską cerkwią prawosławną a Kościołem katolickim jest tak trudny i tak mało owocny. W przeciwieństwie do dialogu między Kościołem katolickim a patriarchatem w Konstantynopolu czy greckim prawosławiem.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.